Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją tego oto produktu. Jest to żel aloesowy z Gorvity. Ja już o nim mówiłam w wielu filmikach, ale postanowiłam zrobić taką pełną recenzję, ponieważ dostaję od Was bardzo dużo pytań a propos tego właśnie produktu. I tak naprawdę to dostaję pod niemal każdym filmikiem. Dlatego postanowiłam po prostu na nie już odpowiedzieć tak w oddzielnym filmiku, żeby rozwiać Wasze wątpliwości. I tak, ja ten produkt stosuję już od ponad roku. Ja szukałam produktu takiego, który po prostu nawilżyłby lekko moją skórę yy, i nie zostawiał takiej tłustej warstwy, ponieważ ja tego nie <laughs> lubię niestety. Yy, I on faktycznie tak działał. Nie dość, że pięknie nawilżał, to co się okazało później, on działa tak samo na blizny po trądziku, a mianowicie je yy, stopniowo wybielał i aktualnie... Dobra, tutaj już <laughs> trochę mi tutaj yy, powyskakiwało nowe wypryski, ale to niestety właśnie przez test jednego produktu. Znaczy myślę, że to jest właśnie ten produkt, ponieważ zawiera silikony, dlatego niestety one na, na mnie najlepiej nie działają. Ale dobra, już <laughs> wracam do tematu. Y, y, tak. Mm, jak widzicie, moje blizny potrądzikowe po roku nie wyglądają aż tak źle, a mianowicie to właśnie dzięki temu produktowi, ponieważ ten produkt ma niesamowicie dobry skład, bardzo naturalny i yy, co ważne, on zawiera tutaj pantenol i alantoinę i te dwa składniki działają na skórę kojąco, regenerująco i przede wszystkim właśnie działają też na te blizny. I dzięki właśnie temu produktowi moje blizny po prostu, yy, no jak widać teraz, są bardzo yy, wyblaknięte, więc myślę, że jeśli będę da- nadal kontynuować yy, stosowanie tego produktu, to w końcu powoli, powoli, ale yy, no pozbędę się po prostu blizn. Więc yy, ja i tak jestem bardzo, bardzo zadowolona po po prostu roku. Widzieliście zdjęcia w filmiku jak pozbyłam się trądziku. Jeśli nie, to wstawię linka na dole. Tam yy, no to było zdjęcie po prostu sprzed roku. Moja cera wyglądała tragicznie, a teraz po roku, yy, no jeśli chodzi o blizny, to moim zdaniem to jest ten krem, przepraszam, żel. <laughs> Ten żel idealnie sobie z tym poradził, więc to jest dużym plusem. No i co ważne też jest, on jest niesamowicie tani, ponieważ za sto pięćdziesiąt mililitrów płacimy około dziesięć złotych. Więc to jest cena po prostu y, bardzo atrakcyjna i do tego ten produkt starczy tak y, na cztery, około cztery miesiące, ponad cztery miesiące, ponieważ to zależy też, jak y, stosujecie ten produkt, ponieważ jeśli stosujecie tylko na twarz, to wystarczy Wam na, na długi okres. Jeśli stosujecie też na ciało, ponieważ właśnie ten produkt ma mnóstwo zastosowań. Możecie stosować właśnie nie tylko na twarz, nie tylko na ciało, ale tak samo i na włosy. Mm, po prostu tyle zastosowań ma, że y, moim zdaniem to jest super produkt, taki bardzo uniwersalny, y, powinien być w, właściwie w każdym po prostu domu. Mm.
I tak, jeśli chodzi o y, skład, to tak jak już mówiłam wcześniej, jest bardzo naturalny, bardzo fajny. Ja pełną e, taką analizę składu zrobiłam na moim blogu, więc podam link na dole, to sobie tam przeczytacie. Wszystko dokładnie opisałam, jak działają różne składniki, które są tutaj, więc to jest bardzo ciekawe. Mm. I tak, ten, jeśli chodzi o dostępność, to ten żel, y, no niestety nie jest dostępny wszędzie i y, nie w każdej aptece go dostaniecie. Jednak możecie się spytać w swojej lokalnej aptece, czy czasami nie mają go w hurtowni i czy by po prostu nie zamówili go. Yy, ale możecie tak samo zamówić go na stronie dos kropka p l, czyli Dbam o Zdrowie Apteka. I tam możecie sobie wybrać aptekę, która jest w waszej okolicy. Ja akurat mam nawet kilka po prostu tutaj właśnie, yy, więc mogę sobie wybrać, yy, którą tylko chcę. I następny dzień, zazwyczaj na następny dzień, najwyżej na drugi dzień, już jest do odebrania właśnie do zamówienia, więc też plus za szybkość. No i oczywiście cenę, ponieważ na tej stronie kosztuje około jedenaście złotych. Ja szczerze mówiąc to jeszcze nie znalazłam niższej ceny, ponieważ w innych aptekach widziałam stacjonarnie kosztował ten żel tak około trzynaście złotych, nawet czternaście, więc yy, no tutaj trzeba po prostu najlepiej tak podzwonić po aptekach, pochodzić, pytać się właśnie o ceny i znaleźć ten produkt jak najtaniej. I tak, myślę, że już Wam wszystko o nim powiedziałam. Jeśli chodzi o zapach, właśnie, o zapachu nie powiedziałam. Moim zdaniem jest bardzo neutralny, ale tak samo bardzo przyjemny. Mi się ten zapach podoba. Ja jestem wrażliwa na zapachy i y, dla wielu osób ten produkt nie ma zapachu. Dla mnie on ma, bardzo delikatny, ale jednak ten zapach jest i szczerze mówiąc ten zapach mi bardzo odpowiada. Mhm, bardzo fajny jest. Y, konsystencja oczywiście żelowa, przezroczysta, taka bardziej wpadająca w beż, ale, ale to jest taki po prostu żel bezbarwny. Mm, opakowanie też na plus, ponieważ właśnie ma taką wygodną tutaj zatyczkę, jest w tubce, bez problemu można go rozciąć i wydobyć y, co do po prostu, co do resztek ten produkt, więc y, to też na duży plus. Ja po prostu nie widzę żadnych negatywnych cech tego produktu. Po prostu nie ma. Dlatego jest to polski produkt, więc wspieramy nasze polskie tutaj marki, co jest moim zdaniem dobrą, no, taką inicjatywą. <laughs> Dobra, nie wiem, o czym mówię, e, ale no, no to też jest wiadomo, że na plus. Mm, no, składnik pochodzenia naturalnego, woda z tego uzdrowiska Rabka. Yy, nie wiem, co więcej powiedzieć, po prostu ten produkt jest moim niezbędnikiem. Nie wyobrażam sobie codziennej pielęgnacji bez tego produktu. Yy, używam go na dzień, na noc, pod makijaż, świetnie się sprawuje. Yy, lubię go też mieszać z olejami, ponieważ yy, ten żel aloesowy jest humektantem, oleje są emolientami, więc taki miks to po prostu jest ideał, w szczególności właśnie na zimę, kiedy moja skóra potrzebuje nieco więcej nawilżenia.
To właśnie ten żel sobie mieszam z odrobiną olejku. Jak Wam odpowiada, możecie dodać więcej, możecie dodać mniej. Ja sobie właśnie na dzień dodaję trochę mniej, a na noc trochę więcej, bo wiadomo, że nie chcę, żeby mi się w dzień twarz świeciła, więc tutaj sobie po prostu daję trochę mniej tego olejku. Jednak no moim zdaniem to działa rewelacyjnie. Nadal jestem pod dużym wrażeniem tego produktu i nadal polecam. Nie znalazłam żadnego lepszego, więc yy, nawet nie sądzę, żebym znalazła po prostu ideał. Tak, myślę, że Wam wszystko powiedziałam. Jeśli macie jeszcze więcej pytań, to oczywiście zadawajcie w komentarzach, z chęcią odpowiem. I tak, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa!